Cześć wszystkim, witajcie w nowym wideo. Dziś zgłębimy fascynujący temat o Francji, kraju, który wyróżnia się swoją historią, kulturą, sztuką, ale także sensualnością, która jest ważną częścią jego tożsamości. Porozmawiamy o nowoczesnej Francji i jej relacjach z seksem, prostytucją i oczywiście sensualnością, nie zapominając o bogatej historii i tradycjach, które również miały wpływ na to, jak Francuzi przeżywają te doświadczenia. Dołącz do mnie, aby zbadać, jak wszystko to splata się z francuską społeczeństwem, mężczyznami i kobietami, i jak kultura tego kraju wpłynęła na postrzeganie pożądania i sensualności. Francja jest znana z głębokiego wpływu na historię świata, od rewolucji francuskiej po jej znaczącą rolę w sztuce, filozofii i modzie. Paryż, stolica, przez wieki był kluczowym centrum kulturalnym, a samo miasto stało się symbolem miłości, wolności i sensualności. Francja jest również słynna ze swojej gastronomii, win i wyjątkowej atmosfery, które przyciągają miliony turystów każdego roku. Jednak poza historią i tradycjami, Francja jest także miejscem, w którym sensualność i relacje między mężczyznami a kobietami ewoluowały w szczególny sposób. Rola kobiet i mężczyzn we francuskim społeczeństwie zmieniała się ogromnie na przestrzeni lat. W średniowieczu, a także przez większą część epoki nowożytnej, kobieta we Francji była określona przez sztywne struktury społeczne i religijne. Małżeństwo postrzegane było głównie jako sojusz między rodzinami, a miłość romantyczna, jak ją rozumiemy dzisiaj, nie zawsze była centrum relacji. Jednak w dziewiętnastym wieku i przez cały dwudziesty wiek rola kobiety w społeczeństwie francuskim zaczęła się zmieniać. Ruchy feministyczne, takie jak sufrażystki, i postacie takie jak Simone de Beauvoir zaczęły wyzwalać tradycyjne role kobiet w społeczeństwie i rodzinie. Dziś kobiety francuskie cieszą się wysokim poziomem niezależności i uczestniczą w niemal wszystkich aspektach życia społecznego, politycznego i gospodarczego. Francja jest jednym z najbardziej zaawansowanych krajów, jeśli chodzi o prawa kobiet i prowadziła wiele ruchów feministycznych w Europie. Niemniej jednak, podobnie jak w wielu innych kulturach, wciąż istnieją pewne oczekiwania społeczne dotyczące tego, jak kobiety powinny się zachowywać, zwłaszcza w odniesieniu do sensualności. Kobiety we Francji, podobnie jak w wielu częściach świata, balansują między swoją osobistą wolnością a oczekiwaniami kulturowymi. Mężczyźni we Francji z kolei również stawiają czoła presjom społecznym. Tradycyjny obraz mężczyzny, który uwodzi, nadal jest dominującą postacią we francuskiej kulturze. Niemniej jednak, mężczyźni francuscy również przeszli transformację. Męskość jest redefiniowana, ponieważ wielu mężczyzn czuje się teraz bardziej komfortowo, okazując swoją wrażliwość i angażując się w czynności, które wcześniej uważano za kobiece, takie jak opieka nad dziećmi czy otwarte wyrażanie swoich emocji.
Podobnie jak kobiety, mężczyźni francuscy nawigują między szacunkiem dla tradycji a pragnieniem życia zgodnie z nowoczesnymi normami. Jeśli chodzi o temat, który historycznie kojarzy się z Francją, to jest nim sensualność. Od czasów filozofów i poetów oświecenia po erę nowoczesną, Francja była symbolem pasji, pożądania i elegancji. Paryż, na przykład, zdobył reputację miasta miłości, a sposób, w jaki Francuzi podchodzą do miłości i sensualności, jest głęboko różny od innych kultur. W literaturze, kinie i modzie sensualność francuska jest wyrażana w sposób subtelny, elegancki i często romantyczny. Pomysł na wyrafinowaną miłość, która niekoniecznie wyraża się w sposób bezpośredni, lecz poprzez gesty, spojrzenia i starannie dobrane słowa, jest istotnym składnikiem kultury francuskiej. To odbija się w wielu aspektach życia codziennego, od randek po sposób, w jaki pary zachowują się w miejscach publicznych. Francuzi są znani z powolnego podejścia do romansu, co oznacza, że relacje i przyciąganie rozwijają się stopniowo. Nie ma pośpiechu, co pozwala, by pożądanie stało się integralną częścią doświadczeń emocjonalnych. Francuskie filmy romantyczne, takie jak Amelia czy La La Land, choć to amerykański film, jest nasycony wpływami francuskiego kina, doskonale pokazują, jak sensualność wyraża się nie w sposób bezpośredni, ale przez atmosferę i dzielone emocje. Jednak sensualność we Francji nie ogranicza się tylko do romantycznych relacji. Moda, jedzenie, sztuka, a nawet wino są postrzegane jako nośniki sensualności. Francuzi wierzą, że małe przyjemności życia powinny być smakowane wszystkimi zmysłami, a to odbija się w ich miłości do dobrej kuchni, win i muzyki. Francuska moda, szczególnie ta paryska, jest uwielbiana na całym świecie za swoją elegancję i zdolność wyrażania sensualności w sposób dyskretny, ale potężny. Kobiety i mężczyźni francuscy ubierają się w sposób, który podkreśla ich piękno, nie będąc przesadnym, co nadaje im wyjątkową finezję. Jeśli chodzi o bardziej złożony temat, prostytucja jest obecna we Francji, choć jest to temat owiany wieloma kontrowersjami. Pomimo że jest nielegalna, prostytucja wciąż stanowi istotną gałąź przemysłu w kraju. Ulice Paryża, Marsylii i innych dużych miast mają strefy, w których prostytucja jest widoczna, choć usługi prostytucji luksusowej także istnieją w ukryciu. Podobnie jak w wielu innych krajach, praca seksualna we Francji jest ściśle związana z kwestiami nierówności ekonomicznych, migracji i w niektórych przypadkach handlem ludźmi.
Choć prostytucja nie jest legalizowana, toczy się ożywiona dyskusja na temat tego, jak powinna być regulowana, z propozycjami jej legalizacji w celu ochrony praw pracowników seksualnych, podczas gdy inni twierdzą, że powinna być całkowicie zakazana. Relacja Francuzów z prostytucją i pracą seksualną ma długą historię. Przez wieki Paryż był znany jako centrum przyjemności i libertynizmu, a prostytucja była ważną częścią życia nocnego. W dziewiętnastym wieku powstały słynne burdele w mieście, które stały się miejscami, w których sensualność i pożądanie były tematami otwartymi i uznawanymi. Mimo że czasy się zmieniły, prostytucja wciąż jest częścią życia wielu osób, mimo że przemysł ten jest otoczony stygmatyzacją i debatami moralnymi. Dziś sensualność we Francji wciąż jest mieszanką wolności, elegancji i złożoności. Kultura francuska, z jej podejściem do przyjemności i pożądania, wciąż ma wpływ na to, jak mężczyźni i kobiety przeżywają swoje relacje i seksualność. Chociaż kwestie prostytucji, praw pracowników seksualnych i norm dotyczących miłości i pożądania wciąż budzą dyskusję, francuska sensualność pozostaje jedną z najbardziej podziwianych i naśladowanych na świecie. Podsumowując, Francja to kraj, który żyje między szacunkiem dla swojej bogatej historii a nieustanną ewolucją swojego społeczeństwa. Mężczyźni i kobiety francuscy nadal redefiniują, co oznacza być sensualnym, kochającym i wolnym, starając się znaleźć równowagę między tradycjami a nowoczesnymi wartościami. Sensualność wciąż jest ważną częścią życia codziennego, od sztuki po sposób, w jaki ludzie ze sobą współdziałają. Francja to miejsce, gdzie miłość, pożądanie i piękno są świętowane w unikalny sposób.